Mało Wam atrakcji? No cóż, to macie szczęście, bo lubię Was rozpieszczać. Łapcie kolejną! Tym razem jest to sala zabaw gokidz w Krakowie. Ja jestem niepoprawny tata, a oprócz moich nieustannych wysiłków w pokazywaniu ciekawych miejscówek sugeruję docenić też mój t-shirt. Za projekt i wykonanie odpowiada Marcel, który specjalnie dla Was testuje na własnej skórze wszystkie atrakcje pokazywane w naszych materiałach. Wdzięczność i uznanie jak zawsze zostawiajcie w komentarzach, kciukach skierowanych ku górze oraz subach z obowiązkowym dzwonkiem. Dzwon jest konieczny, aby nie przegapić kolejnych arcydzieł YouTube'owej kinematografii, więc korzystajcie, zanim podkupi nas Netflix. Wiem, wiem, słynę ze skromności. Cóż poradzę, że konkurencja do pięt nam nie dorasta. A propos pięt, to zakładajcie skarpetki, bo są tu obowiązkowe i lecimy z tematem. Zaczynamy od toru przeszkód Ninja. To dwuczęściowa atrakcja. Najpierw klasyczny tor znany z małpich gajów. Następnie przeskakujemy na dmuchańca. Tu też mamy przeszkody, tyle że dmuchane, a na końcu małą zjeżdżalnię. Jak już jesteśmy przy dmuchańcach, to zapraszam do naszej wypożyczalni. Znajdziecie nas na Facebooku pod nazwą Bawtasie Wypożyczalnia Atrakcji dla Dzieci. Link w opisie filmu. Jako znawca tematu tutejszego dmuchańca muszę bardzo pochwalić. Trzyma ciśnienie, kolory są żywe, nie widać dziur ani nawet przetarć. Jedynie na zjeździe są ślady użytkowania, ale to absolutnie normalne. Idziemy dalej i po krótkim meczu piłkarskim sprawdzamy specjalnie dla Was mini planetę. To strefa dla maluszków, ale weszliśmy, aby uwiecznić ją na filmie. Przy okazji opowiem Wam ciekawostkę. Otóż nie jesteśmy w tym miejscu pierwszy raz. Byliśmy tu jakieś trzy lata temu. Nagrania jednak przepadły. Uszkodzeniu uległa karta pamięci i odcinek nie powstał. Wrzuciliśmy tylko jakiś szorcik. Długo chodziło nam po głowie, aby tu wrócić. Raz, że było fajnie, a dwa, że chcieliśmy nagrać nowy materiał. I wreszcie się udało. Sala oferuje wejściówki na godzinę, dwie lub cały dzień.
My serdecznie polecamy tą trzecią opcję, bo naprawdę nie da się tu nudzić. Jest też możliwość zakupienia biletu łączonego z go jump. To już w ogóle sztos, a jest tylko delikatnie drożej niż jedna sala. A sale znajdują się obok siebie. My w Go Jumpie byliśmy, ale we Wrocławiu i było super. Film oczywiście jest na kanale. W Krakowie na Go Jump nie starczyło nam czasu, bo mieliśmy w planie dużo atrakcji na ten weekend. Obczajcie nasze playlisty, bo pozostałe miejsca są już na kanale. Wróćmy jednak do gokidz. Sala wygląda ekstra. Od czasu naszej ostatniej wizyty mam wrażenie, jakby wiele atrakcji wymieniono na nowe. To rzadko spotykane, aby po trzech latach nie było widać upływu czasu. A łącznie sala ma już siedem lat, a nasz przyjazd zbiegł się z imprezą urodzinową, ale to zostawiam na koniec. Do kolejnych zalet sali należą zdecydowanie różnorodność atrakcji i dobrze zagospodarowana przestrzeń. Najfajniejsze jest jednak, że dzieci podczas zabawy zdobywają punkty. To motywuje do działania i daje dużo radości. Na sali rozmieszczone są czytniki, gdzie przykładamy opaskę i na nasze konto, to znaczy na konto dzieci, wpadają punkciory. Czytnik blokuje się na pewien czas, więc aby zrobić lepszy wynik, dzieci muszą szukać kolejnego. Przy pierwszej wizycie Marcel zbierał punkciki bardzo ambitnie. Dziś nie było to naszym głównym celem. Dużo czasu poświęciliśmy, a jakże, na grę w piłkę. Szkoda tylko, że gdzieś zabłąkała się futbolówka i zmuszeni byliśmy grać piłką od kosza. Cóż, dzień bez treningu, dzień stracony. Przy okazji tatuś musiał się też pochwalić efektownym wsadem. Na sali jest dużo wspinania, skakania i zjeżdżania. Ja po ciężkim meczu wolałem odrobinę bardziej stacjonarne atrakcje. Marcel natomiast kondycję ma wybitną i niestrudzenie odkrywał kolejne zakamarki sali.
Naprawdę robiłem co mogłem, żeby za nim nadążyć. Czasami się udawało, ale skłamałbym, gdybym powiedział, że często. Ogólnie spędziliśmy tu około czterech godzin, ale to tylko ze względu na największy minus tego miejsca. Otóż jest zdecydowanie za daleko od nas. Do Krakowa mamy prawie czterysta kilometrów. Skandal! Weekend mieliśmy napakowany atrakcjami, a gokidz zostawiliśmy na koniec i po zabawie musieliśmy jeszcze wrócić do domu. O sali musicie wiedzieć jeszcze kilka rzeczy. Parking jest darmowy. Tu duże brawa. Sala otwarta jest od dziesiątej do dwudziestej, a w soboty i niedzielę od dziewiątej do dwudziestej pierwszej. Aktualnie ocena na goglach to cztery przecinek osiem na pięć, przy blisko sześciu tysiącach ocen. Myślę więc, że moje bardzo pozytywne odczucia są uzasadnione. Dzieci mają mnóstwo atrakcji i miejsca do zabawy, a dorośli mogą biegać za nimi lub skorzystać z kawiarenki umieszczonej na piętrze. Rozpościera się z niej super widok na salę. Kolejnym świetnym pomysłem są żetony. Możemy je otrzymać za zebrane punkty i wykorzystać na automaty. Bardzo mi się to podoba, bo w wielu miejscach po zakupie biletu musimy dołożyć piątaka, żeby sobie zagrać. Tu nie dość, że nie płacimy, to jeszcze dziecko ma frajdę, że zapracowało na nagrodę. Poza automatami otrzymane żetony można też przehulać na przejażdżkę bolidem. Oczywiście sala nie jest nowa. Jeśli ktoś się uprze, to do czegoś się przyczepi. Dmuchaniec i wulkan obstawiam, że były wymieniane, bo wyglądają bardzo dobrze. Ale sala ma już siedem lat. Życzyłbym sobie jednak, aby wszystkie sale po siedmiu latach wyglądały tak świeżo. Na koniec urządziliśmy sobie grę w zbijaka za pomocą armatek. Mimo moich nadludzkich wysiłków wygrał Marcel. Pokonał mnie w tej konkurencji bezlitośnie. A, i był jeszcze labirynt. Wracając jednak do wieku sali, to wspomniałem wcześniej o imprezie urodzinowej. Były specjalne zabawy z animatorami, maskotka i oczywiście tort.
Sali życzymy sto lat, a Wam, drodzy widzowie, cierpliwości do moich sucharów i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia! Pa!